Cześć! Dzisiaj kolejny odcinek z Civilization sześć, w którym postaram się po raz kolejny poszerzyć swoje terytorium. Wcześniej mi to Katarzyna troszkę uniemożliwiła, zagradzając mi przejście do północnej części mojego imperium. Dlatego postanowiłem, że wyślę osadników na tę część, na tę część, gdzie jest na razie niezamieszkała. Spróbuję tutaj ich osiedlić, aby poszerzyć jakby swoje terytorium. Także może to jest już o inny kontynent, czy tam o inną wyspę, nie wiem, co tutaj się znajduje do końca. Mam nadzieję, że to się uda, że ona nie pokrzyżuje mi ponownie planów. Chciałbym z nią ocieplić stosunki, żeby pozwoliła mi po prostu przemieszczać się przez jej granice.
Z wysokości tych piramid spogląda na nas czterdzieści wieków.
O, a tu akurat stworzono cud świata. Piramidy. Zobaczmy, jak wyglądają. No, prezentują się całkiem, całkiem. Bardzo ładne, ale nie to jest najważniejsze. Okej, zdobądź wielkiego człowieka. Hmm, kogo mogę tutaj? Wielki naukowiec. Zatrudniam wielkiego naukowca. Tutaj przyspieszyłem ideę jedną. Okej, wyślę tutaj naukowca i od razu go użyję. Pozwoliło mi ponownie, ponownie przyspieszyć jaką część, jaką część, jakąś <laughs> część z badań technologicznych. O, jeszcze jedną, o, jeszcze jedną, bardzo przyjemnie. Tutaj wysłałem galery, które tak troszkę odkrywają mi teren. Chciałem założyć tu miasto. Tu jest tylko taki kawałek ziemi, więc nie wiem, czy to najlepszy pomysł. Sprawdzę jeszcze, co tutaj się kryje wokół. Może tu są jakieś większe tereny, które warto odkryć i tam założyć miasto. Mam taką nadzieję, że znajdę coś ciekawego, bo póki co taki skrawek, no nie wiem, czy mi wystarczy. Może jakoś będzie miejscowość turystyczna, kto wie. Barcelona strasznie słabo się rozwija. Brakuje jej tutaj czegoś, ale muszę zwiększyć populację. Tylko jak to zrobić? Latarnią morską? Tak, niech będzie latarnia morska. No tutaj mam też swojego jednego zwiadowcę, który niech podąża tutaj i sprawdzi, co tu się kryje. Mam nadzieję, że jakiś ciekawy ląd, który będę mógł zagospodarować. Z czasem będę chciał otoczyć całą Katarzynę wojskiem i rozprawić się z nią, no bo troszkę napsuła mi krwi. I nie ukrywam, że to będzie na pewno bardzo dobre dla mojego imperium. Powiększę je zdecydowanie. Okej, tutaj pokuszę się chyba jednak i tak, żeby tutaj yy, moi osadnicy podpłynęli, bo na razie nie widzę innego lądu w tym kierunku.
Już jest setna tura na trzysta trzydzieści. Idzie to dość sprawnie, mogę powiedzieć. To i tak jest przyspieszony tryb, bo normalnie chyba normalna rozgrywka ma pięćset tur, co jest naprawdę, można grać godzinami dosłownie. Ale postanowiłem trochę zmniejszyć, żeby to tak nie przynudzać za bardzo. Mamy tutaj jeszcze wolnych budowniczych, tylko nie wiem, co z nimi zrobić, kurczę. Gdzie ich wysłać? Na razie niech tutaj wejdą na ląd po prostu. Gdzieś na pewno się przydadzą. Mogę wybudować uniwersytet w Valladolid. Valladolid, przepraszam. Ale czy ja chcę to zrobić teraz? No chyba jednak nie. Postawię na kupca może. Tak, wezmę jednego kupca, bo mam jeszcze jeden szlak handlowy wolny. Więc przyda mi się na pewno. Już mam siedemset piętnaście złota. Muszę coś z tym zrobić, bo jest to dość całkiem sporo. I na pewno warto to jakoś wykorzystać, niż tak magazynować po prostu. Czy chcę kupić świątynię? Hmm. Muszę się zastanowić. To jak jednostka bez... O, odkryłem jakiś ląd.
Ngina mvemba nzinga ye kieti luvana mbote. Ngieti mona vo lwasambuka kwa Tata Nzambi. Keti lwena vava mukabula ntemweno.
Ale mu się broda świeci śmiesznie. <laughs> Ale nieważne. Dobra, na razie nie będę sobie z nim psuł stosunku, bo już wystarczająco mnie tutaj nie lubią. Także przeczekam to. Z tego co widzę, żadnego tej lądu wokół mnie nie ma, niestety. Fajnie jakby tu coś było, ale wątpię. Czemu tak długo trwa? Nie wiem. O.
Astronomia zmusza.
Kolejną wiedzę udało nam się przyspieszyć. Super. W co chciałbym pójść teraz? W co by tu rozbudować bardziej? Pikinierzy czy mi się przydadzą? Mogą się przydać, ale wolałbym... Ale już tak chyba nikogo nie zniszczę łucznikami, więc niech będzie. Nie mam szansy już tego chyba raczej przyspieszyć, więc niech będzie to. A ja sprawdzam dalej, co mnie tutaj zastanie. Na razie nic ciekawego nie widzę, niestety. Żadnego lądu, na którym mógłbym się osiedlić, więc chyba będę musiał to zrobić po prostu tutaj. Wszystko na to wskazuje. W Madrycie, no co, w co bym chciał rozbudować w mojej stolicy? Cudów na razie nie chcę budować. Może niech to będą osadnicy, których gdzieś wyślę zaraz. To może być dobry ruch. Tu mam budowniczych. Hmm, czy ich tutaj wysłać? Czy oni mają tutaj coś do roboty? No tak niekoniecznie. Ale widzę, jakby ten Amsterdam się trochę zbroił i szykował na mnie. Tylko że suzerenem jestem ja, więc nic mi nie mogło zrobić tak naprawdę. Więc to jest dobre na pewno. Że następna tura.
Może tutaj coś się kryje, ale naprawdę bardzo w to wątpię. Choć nie ukrywam, że bardzo by mnie to ucieszyło. Jakby tu znalazł się jakiś ląd, na którym mógłbym się osiedlić. W razie to muszę sprawdzić dokładnie. Tak jak myślałem, chyba nic nie ma. No, także założę tutaj.
Trzy dni to pułapka na tygrysy o powierzchni dwustu pięćdziesięciu mil kwadratowych stworzona na potęgę.
O, cud świata. Cud natury. Coś...
Podczas eksploracji nad
Hmm. Założenie miasta może być ok, tylko koło cudu świata to może być trochę utrudnienie, bo nie mam już... Mimo że jest tutaj mało pól, to jeszcze jedno jest jakby niezdatne do użytku mojego. Więc muszę się zastanowić, co tutaj zrobić z tym faktem. Może coś tutaj się odkryje jakimś cudem, czy nie? Nic. Ha, tutaj to już jakieś lodowce. Więc chyba nie bardzo. Dość pusto tutaj. Powiem, że jestem na jakimś takim cypelku. Niestety, który mi Katarzyna troszkę zagospodarowała, a nie powinna. No ale nic nie mam na to wpływu. Nie no, założę tutaj miasto, nic mi nie szkodzi. Zawsze to o jedno więcej. Zapoczątkuję szlak. Ale ja chyba powinienem jednak mm, do Francji szlak handlowy utworzyć. Ale coś mi nie wyszło. No nic, zobaczymy. Dzielnica biznesowa, dzielnica portowa. Może ja kupię tutaj po prostu spichlerz na start, żeby nie marnować czasu na tury. Dzielnica świątynna. Hmm. A przy cudzie świata to jest dobre wyjście, ale na razie chyba i tutaj nie chcę. Dzielnica biznesowa nic mi nie da ciekawego. Dobra, na razie weźmy tutaj. Wybudujmy coś. Powiększę swoje, swoją dzielnicę wojskową koszary, niech będzie. A tutaj postawię na co? No kurczę, mam dylemat lekki, ale niech to będzie dzielnica portowa. Jestem w takim miejscu, że chyba warto się tym zająć. Tak myślę. Okej, tutaj nasz zwiadowca próbuje coś odkryć, ale niestety nie ma co. Jest to dość frustrujące, że chciałbym się rozbudować, ale nie mam <laughs> możliwości póki, póki co. Yy. Dobra.
Chcemy ocieplić z nią stosunki, abym mógł się tutaj przedostać między jej granicami, więc niech jej, niech ma, niech się cieszy.
Sekret niezwyciężony.
Mogę zmienić doktryny. Plus sto procent do budowli, do produkcji budowli obronnych. No na razie w sumie i tak nie mam gdzie tego użyć, muszę zmienić ustrój. Co będę musiał chyba zaraz uczynić, jeśli będzie taka możliwość. Ustrój. No chciałbym go zmienić, ale... O, mogę? Mogę, super. Tylko te mam odblokowane. Hmm. Czy no... Dobra, zmienię na oligarchę. Oligarchię, przepraszam. I dodam tutaj... Co ja bym chciał sobie tutaj jakby zbonusować? A niech będzie plus sto procent do produkcji budowli obronnych. Warto wzmocnić swoją defensywę i fortyfikację. Także niech będzie. Jeśli chodzi o drzewo idei, to tym razem postawię na... Tu przyznam jednego emisariusza, tutaj farmy zyskuję, tutaj sojusz. Będę mógł zawierać. Dobra, na razie postawię tradycję morską. W Sewilli postawię na średniowieczne mury, czy dzielnicę biznesową. Hmm. A niech będzie dzielnica biznesowa. Pieniędzy nigdy za mało, szczególnie jeśli mamy pod sobą tyle miast. A tych budowniczych to wyślę chyba po prostu tutaj, żeby mieli co robić. Tutaj wciąż próbuję znaleźć jakieś tereny, no ale niestety nic wokół mnie nie ma. Nie mogłem tego przewidzieć, kurczę. Ale może tutaj w końcu coś się znajdzie ciekawego, no bo ile można po samej wodzie podróżować? Umowy jednorazowe. O, ale ty też mi daj otwarte granice. Dobra, przyjmę propozycję. To mnie trochę umocni. No nie, a ten znowu ma jakiś problem do mnie. Nie mogę mieć wszystkiego rozwiniętego, tak jak wy byście chcieli. No kurczę. Nie dajmy się zwariować, prawda? Dobra, zwiadowca tutaj na razie nie ma co robić do końca, bo nie ma co zwiedzać. O nie! Katarzyna przejęła Amsterdam. Niedobrze. Bardzo niedobrze. Mam nadzieję, że mnie nie zaatakuje. Zbyt szybko przynajmniej.
Über Vorsichtigkeit sie gelobet.
Zu helfen diesem Riech hieße tanzen mit dem Tode.
Chociaż ten nas chwali. Fryderyk, Barbarossa, może jakiś sojusz zawiążemy niedługo. Kto wie. Można spróbować. Dobra, na razie wyślę tę jednostkę do granicy państwa, żeby ją ulepszyć po prostu. Tutaj zaraz osadnicy będą gotowi. Niestety te miasta są troszkę zaniedbane, no ale trudno mi do nich dotrzeć po prostu.
Strategia wymaga myślenia. Taktyka.
Chociaż teraz jak mogę podróżować jakby drogą morską, to już są jakieś tam większe możliwości. Jednak no, nie jest to też satysfakcjonujące. No tutaj może spróbuję wysłać osadników. Może tutaj uda się utworzyć jako, jakieś miasto. Kto wie. Dużo się dzieje, dużo się dzieje. Na wiele rzeczy muszę zwracać uwagę, żeby zbyt pochopnie nie podjąć jakiejś decyzji. Ale na tym polega ta gra. Nigdy nie wiadomo, co przyniesie los, jak się zachowają inni władcy. Dlatego może to jest takie wciągające w tym wszystkim. Tutaj jeszcze jakiś szlak muszę zapoczątkować. Niech będzie do tego, do tej Francji. Może jakoś ocieplimy nasze stosunki w końcu. To nie będzie najgłupszym pomysłem. Dzielnica z akweduktem. No na razie nie. Hmm. Wielka biblioteka, tu coś, tu coś. A niech będzie, że pójdę w stajnię. Wybiorę produkcję Valladolid. Niech to będzie uniwersytet. Osadnicy niech... No niech przejdą się na razie tutaj. Ty, nie ty. Niech się przejdą na razie tutaj. A co? A tutaj jeszcze jednostka jedna. Może tu będzie jakiś ląd w końcu, w co wątpię. Także no, niestety nie odkryłem żadnego dodatkowego lądu. Założyłem jedno miasto w tym odcinku. I troszkę rozwinąłem gospodarkę, kolejnych osadników, troszkę pozwiedzałem terenów. Także myślę, że na tym zakończę i widzimy się już w następnym odcinku. Trzymajcie się i cześć!